Cześć. Jeśli dobrze nas znacie i często słuchacie, to pewnie wiecie, że uważamy, iż taką podstawą i ważnym elementem pielęgnacji biznesu jest aktualna wiedza i działanie na danych. I właśnie pojawiła się taka okazja, a bardziej możliwość, że Allegro w Allegro Analytics wprowadziło nowy raport. Ten raport znajdziecie, warunki, promocje, czynniki wpływające na wybór top oferty, więc powinien on Was zaciekawić. I łączymy sobie innowacyjne rozwiązanie wraz z dostępem do danych. Na samym początku chwila o interfejsie, bo jak zwykle mamy tutaj kilka rynków, mamy tutaj możliwość wyboru tylko naszych kont, na których pracujemy. Na razie nie możemy podglądać konkurencji. Mamy opcję szukaj, kategorie, wykluczone frazy i też jak widzicie, no jest to tego troszkę mniej niż w przypadku zwykłych raportów, ale tutaj niżej możemy sobie posortować po wynikach lub pokazać kolumny, które są u samej góry. Jest ich siedem. No, zróbmy sobie takie szybkie doświadczenie, też zostawiam Wam to jako praca domowa. I ja wpisałem akurat astronauta projektor, produkt powinien być Wam dobrze znany. No i otrzymałem trzy strony wyników. I co można zauważyć? No przede wszystkim jakość sprzedaży jest jednym z kluczowych mierników dla Allegro, jeżeli chodzi o uzyskanie top oferty. I teraz nie chciałbym dywagować o tym, czy jakość i dużo punktów, odpowiednia skala zwiększa sprzedaż, czy nie, bo przede wszystkim ona zwiększa trafność ofert i o tym pamiętajcie. Jakość zdjęć również jest istotna. Jest gwarancja najniższej ceny, jest cena, jest czas dostawy. To jest kolejny jakiś element, o, o którym dosyć dużo komunikujemy. Promowanie, jakby nie patrzeć. I tutaj po lewej stronie, jak sobie patrzymy na te elementy, to możemy sobie zobaczyć coś takiego jak wysoka szansa na top ofertę. Też jest, jakbyście sobie przeczytali, czasem warto czytać gwiazdki czy podpowiedzi, że Allegro nie analizuje ofert, jeżeli dana oferta w produkcie nie ma konkurencji. Jeśli Twoja oferta nie ma konkurencji, to nie wyświetlamy jej w tej raporcie, więc też możecie nie uzyskać odpowiedzi Stąd też mała podpowiedź, no warto mieć dwa konta, żeby nawet tą fikcyjną konkurencję stworzyć. To jest jeden z argumentów. Pewnie znowu wiecie, że jest ich więcej. Jeżeli nie wiecie, zostawcie komentarz, chętnie też podpowiem, dlaczego warto mieć więcej kont na Allegro niż jedno. I patrząc sobie po tych parametrach, no szukamy tego żółtego trójkąta, który nam wskazuje, no czego nam brakuje. I, i widzimy tutaj, że no nie wiem, brak gwarancji najniższej ceny, może warto by było wrzucić produkt na Empik, żeby ją uzyskać. Cena jednak za wysoka. Tutaj jeżeli mamy pole, oczywiście możemy spróbować coś podziałać, ale też yy, zawsze zachęcam, żeby sprawdzić skrajności, wejść sobie na jakąś ostatnią stronę produktu. Tutaj mam jakiś projektor, zobaczmy sobie, no i Allegro podpowiada, że stan produktu do poprawy, czyli wskazuje, jakby on nie byłby nowy, sprawdźmy, jest nowy. I podpowiadam, że już kilka razy się na to natrafiłem, jak tylko wczoraj dorwaliśmy ten raport w naszej agencji, więc też patrzymy sobie na te wnioski, więc nie do końca on poprawnie działa. Czas dostawy możemy sobie również zweryfikować, jaki jest na tym produkcie u tego sprzedawcy. No jest za osiem dni, czyli być może widzę tutaj jakąś korelację, nowy i za osiem dni. No brak promowania, to wiadomo, że też są koszty. Sprawdźmy sobie jeszcze środeczek, bo kilka razy zauważyłem coś takiego jak miniaturka, czyli jakość zdjęć, że jest do poprawy. O, widzimy tutaj. I ja zauważyłem, że jak te miniaturki nie do końca mają białe tło, to Allegro wypluwa tą informację. Więc tutaj znowu coś, co freelancerzy uważają, że takie rzeczy nie mają wpływu na trafność i na sprzedaż, no to jednak mają, tak? Czyli jednak ta obwódka znowu jest istotna. To jest takie moje szybkie przemyślenie, więc na realnych przykładach pokazuję, co ma na to wpływ. Zostawiam Wam z, z tym raportem. Podzielcie się wnioskami. Jeżeli dla Was ten szybki filmek był przydatny, zostawcie kciuka do góry, zostawcie suba, bo w najbliższym czasie zalejemy YouTube'a materiałami edukacyjnymi. Dostaliśmy czempiona edukacji drugi rok z rzędu. To już jest nasza trzecia korona edukacyjna, więc mobilizuje nas do pracy. Wiemy też, jaką mamy odpowiedzialność z tym związaną, więc kujemy żelazo póki gorące. Do zobaczenia z wieloma z Was dzisiaj na szkoleniu w Allegro w siedzibie w Poznaniu. Jesteśmy też na targach. Wpadajcie. Cześć, piąteczka.